Cześć! Mam na imię Michał, a w tym filmie chcę Ci opowiedzieć, w jaki sposób tworzy się filmy 360. Na rynku pojawia się dzisiaj mnóstwo bardzo ciekawych i fajnych rozwiązań. Jest to chociażby Kodak 360, jest kamera Theta, jest Nikon, jest Canon ze swoimi obiektywami, mnóstwo ciekawych rozwiązań. Mają one jednak zazwyczaj dwie podstawowe wady. Pierwsza z nich to jakość. Dlaczego jest ona taka istotna? No bo załóżmy na potrzeby chwili, że nasza kamera 360 ma możliwość nagrywania Full HD. Mniej więcej w ten sposób to wygląda. Czyli mamy 1920 pikseli na 1080 pikseli. Na zwykłym monitorze przy komputerze będzie ten materiał świetnie wyglądał. To bardzo fajna rozdzielczość. Natomiast kiedy ten obraz musimy niejako zawinąć wokół widza, okazuje się, że ta jakość już jest dosyć słaba, już jest często niewystarczająca. Druga kwestia, która jest częstym problemem przy tworzeniu tego typu materiałów, to to, że tego typu rozwiązania jak obiektywy, chociażby właśnie Nikona, nie nagrywają tak naprawdę w pełnej sfery. Jest to rozwiązane w ten sposób. Załóżmy, że jest to ten obiektyw, chociaż jest to Zenit. Tak naprawdę na obiektyw nałożone jest lustro, które nagrywa jakąś tam część sfery, natomiast nie nagrywa pełnego 360, chociaż często hucznie nazywa się kamerą 360. W praktyce więc stopka, to miejsce, czy też to miejsce nie jest tak naprawdę nagrane, jest to jakieś czarne miejsce, jakiś czarny punkt, który niestety nie jest nagrany w takiej pełnej sferze. No i jakość, o której już wspomniałem. Ja zdecydowałem się na rozwiązanie takie najbardziej popularne, wystarczające już do w miarę profesjonalnych rozwiązań i mówię tutaj o 6 kamerach GoPro, które są w takim specjalnym uchwycie, który nazywa się rigiem. Tych rigów czy uchwytów jest kilka tak naprawdę na rynku. Najpopularniejszym rozwiązaniem jest Freedom 360 lub Hero 360. Teraz niedawno, w zeszłym tygodniu pojawiła się również możliwość preorderowania oficjalnego riga do kamer 360 od GoPro, natomiast cena bardzo mocno zniechęca, jest to ponad $1500, co dosyć mocno może zaboleć po portfelu. Ja zdecydowałem się na polskie rozwiązanie tak naprawdę. Jest to uchwyt rig drukowany na drukarce 3D, odpowiednio wzmocniony, żeby on wystarczył do różnych rozwiązań. Ma on swoje wady, może nie jest to miejsce, żeby teraz o nim rozmawiać. Więc jest to całkowicie wystarczające do moich rozwiązań, pozwala nagrywać fajny materiał. Kamery, z których korzystam, są to kamery GoPro Hero 4 Black, które z różnych względów się na nie zdecydowałem, pozwalają nagrywać w 4K, w 30 klatkach, mają jeszcze kilka innych kwestii, z których ja na co dzień korzystam. Mogła to by być oczywiście poprzednia wersja, czyli Hero 3, który również pozwalałby do dobrego nagrywania materiałów tego typu. Tych różnic pomiędzy nagrywaniem klasycznym a nagrywaniem filmów 360 jest więcej. No, niech nam znowu posłuży Zenit, trochę już wysłużony. W momencie, kiedy kręcimy taką zwykłą kamerą, załóżmy, że jest to zwykła kamera, tak naprawdę wybieramy pewien określony wycinek. No, załóżmy, że jest to 90 stopni, mamy możliwość decydowania o przesłonie, o rozmyciu tła w ten sposób, o ogniskowej i o wielu innych kwestiach. Natomiast w tym przypadku musimy nagrywać pełną sferę. Nie mamy nic do ukrycia.
Innymi słowy, nie ukryjesz oświetleniowca, nie ukryjesz mikrofonów. W dodatku scenariusz, aktorzy muszą być do tego przygotowani. Bardzo często popełnianym błędem na YouTubie jest to, że tak naprawdę akcja w kamerze dzieje się tylko z jednej strony. Mimo że mamy możliwość nagrywania pełnej sfery, pełnego obrazu 360, no to akcja dzieje się tylko z jednej strony, więc w praktyce niczym nie różni się od takich klasycznych, zwykłych materiałów filmowych, oprócz tego, że można się tam po prostu rozglądać. Tak więc jeżeli chcesz zająć się materiałami 360, musisz pamiętać o kilku rzeczach. Pierwsza, najważniejsza, to pamiętaj o tym, że akcja musi dziać się wszędzie, nie tylko przed jedną kamerą, ale że zarówno aktorzy, jak i cały scenariusz musi być przygotowany do tego, że akcja dzieje się z każdej strony, bo nasz widz może wybrać inaczej niż my chcemy go głównie poprowadzić przez akcję i będzie wyszukiwał jakichś smaczków. Ostatnia kwestia to kwestia lokalizacji. Lokalizacja musi być ciekawa, interesująca i ogarnięta. Nie wystarczy znaleźć jednego ciekawego miejsca, w którym, tak jak w przypadku klasycznych filmów, po prostu nagramy ten fragment, ale cała lokalizacja jako taka musi być ogarnięta. Zajmiemy się teraz w kolejnym kroku kwestiami technicznymi, czyli tym, w jaki sposób trzeba skonfigurować kamery, w jaki sposób je poustawiać, na co trzeba zwracać uwagę przy zrzucaniu sprzętu, czy innych kwestiach tego typu przy montażu filmów 360. Zapraszam do kolejnego filmu.